Łukasz Olbrot, obecnie dyrektor działu I T firmy FIBRAIN oraz spółek powiązanych z firmą. Pracuję w firmie w sumie już piętnaście lat, dokładnie będzie piętnastolecie pierwszego maja, ale z firmą Elmat jestem związany trochę dłużej, bo wcześniej współpracowałem jako firma zewnętrzna, ponad tam półtora roku wcześniej, więc mamy już prawie szesnaście i pół roku. Na początku no, zajmowałem się szeroko pojętą informatyką oraz wtedy to firma miała tylko około czterdziestu pracowników, więc nie było aż tak dużo pracy, więc na początku wspomagałem zwłaszcza tutaj Wieśka, Bartka.
No właśnie miałem powiedzieć, że trochę, trochę go wyrywałem z tych prac teleinformatycznych.
No.
No, generalnie przedstawię się <laughs> proszę. Marczak Wiesław, obecnie w firmie FIBRAIN jestem dyrektorem zarządzającym, opiekuję się działem utrzymania ruchu i infrastruktury. W firmie pracuję od dwa tysiące piątego roku, od piętnastego marca, czyli w zasadzie osiemnaście lat, jak już wcześniej wspomniałem. Pracę zaczynałem jeszcze wtedy w Elmacie jako serwisant urządzeń aktywnych, tych urządzeń, które, które firma sprzedawała. W zasadzie w dwa tysiące piątym roku w firmie Elmat no to zajmowaliśmy się wieloma rzeczami, nie tylko, nie tylko tym serwisem, ale też pakowaliśmy paczki, robiliśmy wysyłki. Ola tam wspominała, że przez okno podawaliśmy paczki, tak? To, to, to potwierdzam.
Kon- konfekcja w pokojach.
Tak, na korytarzu wspólnie zbieraliśmy się i przygotowywaliśmy paczki, przygotowaliśmy urządzenia do wysyłki. Wtedy wówczas zaczęliśmy rozwijać w firmie dział wykonawczy sieci światłowodowych, a to wiązało się z wyjazdami, często kilkudniowymi do różnych miast w Polsce.
Jeździliśmy razem.
Jeździliśmy razem, tak, wdmuchiwaliśmy kable światłowodowe, robiliśmy sieci. No z Łukaszem taki duży temat, no to, to w Siedlcach.
Projekty w Siedlcach, Radomsko.
Radomsko, tak, Radomsko to pierwsze takie sieci oparte na systemie mikrokanalizacji. Było to, był to nowy system w zasadzie wtedy, w, jeśli chodzi o sieci światłowodowe.
Masz też Legnicę jeszcze, tam była akurat Verticasa.
Tak, w Legnicy to byliśmy na takim pilot, pilotażu systemu kabli łatwego dostępu. No kawał drogi tak naprawdę, bo przez całą Polskę trzeba było przejechać z przygodami też.
Z przygodami, samochodem Rafała, obecnego prezesa.
Tak jest, dokładnie.
Przygoda była zaraz na początku, jak nam odpadł, odpadła obudowa <laughs> od spodu, osłona.
Os, osłona, osłona silnika na, na podwoziu, nie?
Tak.
No i cóż więcej, no, jeśli chodzi o takie właśnie też wyjazdy, projekty zagraniczne, to z Marcinem Słowikiem, obecnym członkiem zarządu, dyrektorem handlowym, byliśmy obydwaj na środku Sahary w Libii, w Afryce. W zasadzie przez miesiąc czasu pracowaliśmy w otoczeniu różnych ludzi, różnych, z różnych krajów.
Bardzo fajna przygoda. Zajmowaliśmy się tam uruchamianiem, spawaniem, robieniem pomiarów i uruchamianiem dużej sieci światłowodowej. Na środku pustyni ktoś może się zdziwić, po co komu sieć światłowodowa na, na środku pustyni. A chodziło przede wszystkim o, o taki duży projekt Kaddafiego, jeszcze wtedy żył, Wielka Rzeka, gdzie było zlokalizowane akurat w tej części Sahary, której byliśmy z Marcinem, około czterystu studni głębinowych, gdzie wydobywała słodką wodę na powierzchnię, na powierzchnię terenu i transportowała takim potężnym rurociągiem pod własnym ciśnieniem do trzech największych miast w Libii.
Woda.
I gdzieś tam wspominając ten rok dwa tysiące piąty czy Łukasz dwa tysiące ósmy, no to jest, jest no potężny, potężny krok.
Ja chciałem wrócić właśnie do tego, bo jak przyszedłem, to Elmat obecny wyglądał trochę inaczej. Budynek jeszcze obity płytami takimi, nie wiem jak to jest, azbestowymi chyba.
Tak, tak,
W środku wykładziny takie gumowe na podłogach.
tak.
I w sumie w tym trakcie, jak ja wdrażałem ten system, on się zmieniał, bo jak już przyszedłem do pracy, to już był odnowiony budynek, już były normalne biura, inny podział w ogóle budynku całkowicie.
Tak, był duży remont.
A to, co zastałem, to było całkowicie coś innego, więc...
No tam jeśli chodzi o, o tą pierwszą taką produkcję w firmie Elmat, dwa tysiące piąty rok, ja pamiętam doskonale, jak jeszcze ze Zdziskiem, Zdziskiem Czechem, Czachem, Czachem.
Czekaj. Nie. Czech. O właśnie, Czech.
No i z Bartkiem tam trzy stoły ustawialiśmy i gdzieś tam te początki produkcji Connectivity w dwa tysiące piątym roku miały, wtedy kiedy też powstał dział eksportu, który no dzisiaj jest, jest dość dużym, prężnie działającym działem. No i produkcja Connectivity, która, która obecnie mieści się w Zaczerniu, jak to nazywamy, jeden, tak?
Tak.
Czyli w tym pierwotnym budynku dwa tysiące piętnastego roku, gdzie pracuje no, blisko dwieście osób, tak?
Mhm.
Więc no,
No, z nami na wyjazdy to jeszcze jeździł, pamiętasz?
no Bogdan Pytel, no to też oczywiście nasz kierowca ciężarówki, dokładnie.
Bogdan. Bogdan Pytel. Nasz kierowca ciężarówki. <laughs> Tak. I razem z nami wdmuchiwał kable, wspomagał.
Tak, tak. No Bogdan też już, już sporo czasu pracuje, nie wiem. Ty jak przyszedłeś, to już Bogdan pracował?
Był, był. On był jako już szefem magazynu i tak już...
Był Bogdan? No to pewnie jakaś siedemnastka mu stuknie, podejrzewam, niedługo.
Mhm.
No też, też sporo, sporo lat.
I to też był magazyn całkowicie inny niż teraz, nie? W piwnicy.
Magazyn był całkowicie inny. Tak, tak.
A nie.
No biuro
I plus, i plus metalowe te garaże na parkingu.
na zewnątrz, tak. No, biuro, biuro Bogdana mieściło się w kotłowni.
E, Tam mu wstawiliśmy taki, taki narożnik, że tak powiem, żeby, żeby miał, miał miejsce na odpoczynku, można powiedzieć.
Mm.
A różne ciekawe historie też.
Mm. Też mało osób pewnie pamięta. Ty pamiętasz oddział krośnieński, który miałem okazję dość często tam bywać i miałem okazję go też zamykać oficjalnie.
Oczywiście. Jeździli, jeździliśmy z Łukaszem na inwentaryzację te słynne.
Tak. Tak, i nie tylko do Krosna, ale i wszędzie.
No, nie tylko do Krosna.
Ale Krosno się nigdy na przykład nie przestawiło. Oni pozostali zawsze przy elektryce tylko, co najwyżej skrętkę sprzedawali.
Tak. Tak.
I o dziwo, przejeżdżałem koło nich teraz święta. Dalej słynna firma Elcross jest. I dalej tylko elektrykę mają, przynajmniej zgodnie z szyldem.
Mm. No ale nie w strukturze firmy FIBRAIN. To generalnie tutaj, jak Łukasz wspomniał, ta, ta strategia się zmieniła w kierunku właśnie rozwiązań światłowodowych przede wszystkim. To w zasadzie jeśli chodzi o, o dział szkoleń, to tak naprawdę dość mocno ten dział zaczął się rozwijać, jak przeprowadziliśmy się tutaj do, do Rogoźnicy w dwa tysiące jedenastym roku. Wtedy byłem opiekunem produktów, jakby no, rozwijaliśmy produkty, powstał dział konstrukcyjny, czyli de facto mogliśmy sami projektować produkty. To też taka strategia firmy była, żeby mieć wpływ na jak największą gamę produktów, tak, żeby te produkty projektować, zlecać wtedy jeszcze wykonawstwo.
No, zarządzać całym procesem.
Tak, zarządzać całym procesem, czyli od początku, od, od burzy mózgów tak zwanej, że chcemy coś zaprojektować, poprzez narysowanie tego w, w oprogramowaniu, wykonanie prototypu, wdrożenie tego produktu do, do produkcji, no i później cała otoczka związana ze sprzedażą, karty katalogowe, jakieś, jakieś dodatkowe deklaracje zgodności, no i przede wszystkim szkolenia, tak? Bo, bo trzeba było ten produkt też, też przedstawić naszym klientom, zarówno szkolenia teoretyczne, jak i szkolenia praktyczne. No cała masa szkoleń tak naprawdę, no też byłem no, w każdym chyba, można powiedzieć, zakątku naszego kraju, jeśli chodzi o te szkolenia, i to szkolenia były czasami dwu-, trzydniowe. I były to szkolenia też związane z samą techniką światłowodową, jak i szkolenia związane z systemami do budowy sieci światłowodowych. Bo, bo tutaj głównym problemem było to, że każdy nowy system, który był wdrażany, no to nasi klienci mówili: ok, fajnie, podoba mi się to, tylko ja nie umiem tego zainstalować, tak? Więc, więc wtedy organizowaliśmy takie, takie szkolenie na placu budowy, tak? Że, że nie wiem, przyjeżdżaliśmy, był blok, tak, budowany, na etapie okablowania tego bloku przyjeżdżaliśmy i razem robiliśmy tą instalację, że tak powiem, na, można powiedzieć, żywym organizmie.
Mm.
Jak raz tutaj w ankietach po szkoleniu, tutaj na Rogoźnicy było, co gość dopisał, że tylko drugi raz nie podawajcie barszczu czerwonego z kapustą.
Tak, tak, było tak. No, był barszcz ukraiński, taki dość, dość no, syty, można powiedzieć, z taką dość bogatą wkładką, jak to się mówi.
<laughs> Kapuściany.
I, i no, ankieta generalnie miała dotyczyć szkolenia, natomiast no, zeszła na tematy kulinarne, tak, więc też bardzo ciekawe.
Tak.